Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Niemiły Filip, który zawsze mówił prawdę. Filip miał pewną cechę, której wielu ludziom brakowało. On po prostu zawsze mówił to, co myśli. I nie chodziło o to, że czasem coś wymsknęło mu się przypadkiem. Bezwzględna szczerość była dla chłopca drogowskazem w każdej sytuacji. Filip wierzył, że mówienie prawdy zawsze i wszędzie to najważniejsza rzecz na świecie. Nigdy nie udawał, nie owijał w bawełnę i nie próbował zgadywać, co ktoś chciałby usłyszeć. Wolał mówić prosto z mostu, bez zbędnych uprzejmości i gryzienia się w język. W jego domu wszyscy już zdążyli się do tego przyzwyczaić. Mama tylko czasem cicho wzdychała, gdy Filip oznajmiał: Masz dzisiaj bardzo potargane włosy, mamo. Czyżbyś zgubiła grzebień? Równie szczery był w stosunku do taty. Tatusiu, twoja koszulka pachnie tak, jakbyś przez cały dzień przytulał się do sera. Tata wtedy podśmiewał się pod wąsem, kręcił głową i mówił: Ach, Filipku, mógłbyś być nieco delikatniejszy, kiedy wracam z pracy po dwunastu godzinach. Filip nie rozumiał, o jakiej delikatności mówi tata. Przecież powiedział prawdę. Wszyscy ciągle powtarzali, że nie można kłamać, a z drugiej strony zdawali się nie doceniać jego prawdomówności. Pewnego popołudnia Filip poszedł z mamą na targ. Pachniało tam świeżym chlebem, owocami i ziołami. Gwar ludzi mieszał się z nawoływaniami sprzedawców, a na straganach piętrzyły się kolorowe pomidory, ogórki i gruszki. Przy jednym ze stoisk stała starsza pani w ogromnym kapeluszu z kwiatkami. Gdy tylko mama zatrzymała się przy niej, by obejrzeć jabłka, kobieta uśmiechnęła się szeroko i powiedziała: Piękny mamy dziś dzień, prawda? Filip spojrzał na nią uważnie i natychmiast wypalił. Pani zęby wyglądają jak stare klawisze od pianina. Są żółte i krzywe. Mama zamarła z jabłkiem w dłoni. Starsza pani zamilkła, jej uśmiech zgasł, a oczy zrobiły się duże i okrągłe jak monety. Po chwili odwróciła się i odeszła bez słowa. Filip spojrzał na mamę, która wciąż stała nieruchomo, jakby nagle zamieniła się w posąg. Co się stało? Zapytał chłopiec. Przecież byłem szczery. Ja zawsze mówię to, co myślę. Mama czym prędzej odłożyła jabłko i wzięła Filipa za rękę. Wiem, synku, ale czasem lepiej zostawić pewne spostrzeżenia dla siebie. Niektóre komentarze mogą kogoś zranić. Ale przecież ona naprawdę miała takie zęby, upierał się Filip. Poza tym nie mówiłem tego, żeby było jej przykro. Po prostu tak wyglądała. Mama westchnęła i nic już nie odpowiedziała. Do końca zakupów starała się pilnować Filipa trochę bardziej niż zwykle.
Tego samego dnia po obiedzie przyszła w odwiedziny ciocia Ela. Rozsiadła się w fotelu i zaczęła opowiadać o swojej niedawno wyhaftowanej serwetce. Filip był żywo zainteresowany tą historią. Dlatego ciocia wyjęła telefon i pokazała mu zdjęcie swojego koronkowego dzieła. Czyż nie jest piękna, Filipku? Chłopiec spojrzał i zmarszczył brwi. Wygląda staromodnie. Nie chciałbym oglądać czegoś takiego u siebie na stole. Ciocia Ela pospiesznie schowała telefon, a potem bardzo szybko zaczęła mówić o czymś innym. Gdy wyszła, mama znowu popatrzyła na Filipa z troską. Cioci było trochę przykro. Włożyła w tę serwetkę bardzo dużo pracy. Ale ja nie chciałem jej zrobić przykrości, oburzył się Filip. Wiem, odpowiedziała mama. Ale czasem powinieneś zastanowić się nad czyimiś uczuciami. Prawdomówność to piękna cecha, ale krytykowanie wyglądu innych albo efektu czyjejś ciężkiej pracy nie ma z nią zbyt wiele wspólnego. Jest jedynie krzywdzącą oceną. Po rozmowie z mamą Filip miał mętlik w głowie, bo przecież zawsze mu mówiono, że prawda jest ważna. A teraz nagle wychodziło na to, że czasem trzeba uważać na słowa. Ale jak to zrobić? To było wbrew jego naturze. Postanowił więc nie przejmować się zbytnio słowami mamy i dalej podążać za swoimi przekonaniami. Następnego dnia wybrał się z tatą do pana Antoniego, sąsiada z końca ulicy. Pan Antoni miał ogromny ogród pełen zieleni, kwiatów i drzew owocowych. Filip bardzo lubił ten ogród, bo można było się tam bawić w dżunglę albo w zaginiony świat dinozaurów. Po chwili rozmowy pan Antoni zaprosił swoich gości na szarlotkę własnego wypieku. Ciasto pachniało przepięknie, ale nie wyglądało zachęcająco. Było trochę krzywe, a cały środek był zapadnięty. Pan Antoni jednak uśmiechał się dumnie. Robiłem je według przepisu mojej mamy. Nie mam wprawy w pieczeniu, ale zapewniam was, że smak jest rewelacyjny. Filip w osłupieniu przyglądał się ciastu. Po chwili rzekł: ta szarlotka wygląda tak, jakby spadła na podłogę, a potem została przez kogoś nieudolnie pozbierana. Nie zamierzam ryzykować. Pan Antoni zamilkł na chwilę, patrząc na swój wypiek, a potem spłonął rumieńcem. Tata rzucił Filipowi krótkie spojrzenie, ale nie powiedział ani słowa. Zamiast tego nałożył sobie podwójną porcję i zachwalał smak ciasta. W drodze do domu Filip zadał tacie nurtujące go pytanie. Nie bałeś się próbować tej szarlotki? Wyglądała strasznie. Tata spojrzał przed siebie, marszcząc brwi. Była przepyszna, a domowe ciasta mają to do siebie, że nie zawsze wyglądają jak z katalogu.
Filip widział, że tata jest lekko zdenerwowany, dlatego nie dopytywał o nic więcej. Patrzył przez chwilę pod nogi, kopiąc kamyk, który toczył się po chodniku. Nagle nabrał ochoty na spróbowanie ciasta pana Antoniego, ale było już na to za późno. W sobotę po południu Filip pojechał na warsztaty modelarskie do Domu Kultury. Towarzyszyła mu mama, która zgłosiła go tydzień wcześniej, bo usłyszała, że dzieci będą tam budować profesjonalne latawce z drewna, papieru i kolorowych nici. Filip nie był do końca przekonany, ale kiedy mama wspomniała, że będzie można puścić je później w pobliskim parku, zgodził się bez marudzenia. Sala była pełna stolików, szpulek, nożyczek i papierowych rurek. Dzieci pracowały w ciszy i skupieniu. Filip siedział obok chłopca o ciemnych włosach i bystrym spojrzeniu, który przedstawił się jako Michał. Od razu było widać, że zna się na rzeczy. Był zwinny, zaangażowany i dokładny. Zupełnie inny niż Filip, który od razu rzucił w jego kierunku kilka komentarzy. Trochę krzywo wychodzi ci ten ogon latawca. Będziesz musiał poprawić, bo inaczej nie poleci zbyt daleko. Michał nic nie odpowiedział. Pracował dalej, jak gdyby nigdy nic. Filip zaś nie dawał za wygraną. Nie chcę być natrętny, ale klej leje ci się z boku, jakbyś przyozdabiał tort lukrem, a przypominam, że robimy latawce. Michał znów nie zareagował. Filip zmarszczył brwi. Zwykle jego komentarze wzbudzały w innych jakieś reakcje. Niektórzy się uśmiechali, a inni oburzali. Ale ten chłopak po prostu milczał, jakby Filipa w ogóle tutaj nie było. Po kilkunastu minutach Filip spojrzał na swój latawiec i westchnął. Myślę, że wyszło mi całkiem nieźle jak na pierwszy raz. Wtedy Michał odłożył klej, spojrzał Filipowi prosto w oczy i powiedział spokojnie. Twój latawiec wygląda bardzo niechlujnie. Strasznie krzywo to wszystko powycinałeś. Poza tym nierówno przykleiłeś patyk. I jakby tego było mało, wszędzie widać brudne plamy od kleju. Filip zamarł. O co ci chodzi? Wydusił. Mówię tylko to, co widzę, odpowiedział Michał spokojnym tonem. Dlaczego masz taką nietęgą minę? Nie umiesz poradzić sobie ze szczerą opinią? Filip spuścił wzrok. W głębi duszy wiedział, że Michał dobrze podsumował jego pracę. A jednak zrobiło mu się bardzo przykro. Przecież się starał, ale czasem to za mało, by stworzyć coś estetycznego. Michał tymczasem kontynuował. Mam wrażenie, że bardzo chętnie wytykasz innym błędy. Ja zrobiłem to samo. Powinieneś się z tym liczyć.
Filip poczuł coś nieprzyjemnego pod żebrami. To nie było tak, że Michał krzyczał, naśmiewał się czy dokuczał. On tylko odbił jego własne słowa jak lustro. Filip postanowił więc jakoś wytłumaczyć się przed Michałem. Ja nie chciałem, żeby było ci przykro, wymamrotał. Ja też nie, odrzekł Michał, ale czasem człowiek chce po prostu spokojnie pracować, a nie słuchać, że coś jest krzywe i brzydkie, szczególnie kiedy bardzo się stara. Przez resztę zajęć chłopcy pracowali w ciszy. Michał kończył swój latawiec w skupieniu. Filip zaś próbował naprawić nierówno przyklejony patyk. Czuł się trochę dziwnie. Nie był zły czy smutny, ale miał w głowie mnóstwo pytań i wątpliwości. Kiedy wychodzili z sali, Michał zapytał: może będziemy razem puszczać nasze latawce w parku? Filip spojrzał na niego zaskoczony. Serio? Mimo tego, co mówiłem? Jasne, odparł Michał z uśmiechem. Tylko może umówmy się, że będziemy doceniać pracę drugiej osoby i postaramy się liczyć z uczuciami innych. Filip skinął głową. Nie wiedział jeszcze, czy dobrze rozumie, o co w tym wszystkim chodzi, ale nastąpiła w nim jakaś zmiana. Tak jakby ktoś wykuł małą szczelinę w wielkim kamieniu, z którego zbudował swoje przekonanie, że szczerość jest zawsze dobra. Po warsztatach z latawcami Filip długo myślał o tym, co powiedział mu Michał. Była to bardzo poważna rozmowa, która otworzyła mu oczy na wiele spraw. Wyciągnął z niej mnóstwo wniosków i miał zamiar wykorzystać je w swojej codzienności. Jednocześnie chciał nadal pozostać sobą. Wciąż był szczery i mówił to, co myśli, ale coraz częściej, zanim otworzył usta, zadawał sobie pytanie, czy moja uwaga wniesie coś do sprawy, oprócz robienia komuś przykrości? Pewnego dnia na spacerze spotkał sąsiadkę, panią Zosię, która słynęła z krzykliwego stylu. Teraz miała na głowie nową fryzurę. Włosy były ostrzyżone bardzo krótko i miały odcień fioletu. Jeszcze niedawno Filip powiedziałby, ta fryzura wygląda jak zemsta fryzjera. Chyba za panią nie przepada. Teraz jednak powstrzymał się przed złośliwą uwagą. Zamiast tego pokiwał głową, uśmiechnął się i powiedział: Jest pani niesamowita. Lubię, gdy ktoś nie boi się zmian. Pani Zosia roześmiała się. Zmiana to mało powiedziane. Ale dziękuję, Filipku. Sama jeszcze się przyzwyczajam do mojej nowej fryzury. Filip był z siebie dumny. Wyraził swoją szczerą opinię i jednocześnie sprawił komuś radość. To było zaskakująco miłe. Innym razem ciocia Ela ponownie postanowiła pochwalić się swoim haftem. Tym razem zrobiła serwetkę z czerwonym sercem i niebieskimi kwiatami dookoła. Filip spojrzał na nią uważnie. Kolory trochę się gryzły, ale detale i wzory były równe i bardzo staranne. Postanowił to docenić. Ciociu, widzę, ile pracy musiało cię to kosztować. Te niebieskie kwiatki są wykonane z niezwykłą precyzją.
Ciocia rozpromieniła się niczym latarnia. Zauważyłeś? Miło mi, że to powiedziałeś, bo nieźle się nad nimi napracowałam. Wyszywałam je przez dwa wieczory. Filip nie powiedział nic o kolorach, które jego zdaniem były kiepskie. Uznał, że to nie było najważniejsze. Wypowiedział się jedynie na temat tego, co szczerze mu się spodobało. Innym razem wybrał się z mamą do sklepu. W pewnym momencie podbiegł do niego chłopiec, którego kojarzył z osiedla. Miał poplamione spodnie, skarpetki nie do pary i trochę przekrzywiony plecak. Cześć, dawno nie widziałem cię na placu zabaw. Może pobawimy się kiedyś? Zapytał. Filip już miał odpowiedzieć. Najpierw zajmij się swoim strojem, bo wyglądasz jak chodzący bałagan. Jednak powstrzymał się. Zamiast tego postanowił powiedzieć coś neutralnego. W końcu to było bardzo miłe, że ten kolega odważył się, by podejść i zaproponować mu wspólną zabawę. Chętnie się z tobą pobawię. Pokażę ci mój nowy latawiec, rzekł zachęcająco Filip, a potem dodał: Masz świetny plecak. Trochę się przekrzywił, tak jakby uczestniczył w jakiejś przygodzie. Chłopiec zaśmiał się. To prawda. Codziennie jestem w nieustannym biegu, a mój plecak razem ze mną. Filip poczuł się lekki jak piórko. Nie zrobił nic wielkiego, ale też niczego nie zburzył. Tego wieczoru przy kolacji mama powiedziała: Filipku, mam pytanie. Tak, mamo? Czy ostatnio jesteś bardziej rozważny w swoich wypowiedziach, czy tylko mi się wydaje? Filip podrapał się po głowie. Coś w tym jest, mamo. Staram się mówić to, co jest naprawdę ważne, a drobiazgi, które mogłyby komuś zepsuć dzień, zostawiam dla siebie. Taka zmiana jest godna uznania. Brawo, synku. Doceniła go mama. Tata, który właśnie popijał herbatę, uniósł brwi z podziwem. To piękne, że wyciągasz tak mądre wnioski. Ale nadal będę prawdomówny, dodał Filip. Wciąż nie zawaham się stwierdzić, że sernik jest za słodki, ale nie w taki sposób, żeby ktoś potem nie chciał już go piec. Mama zaśmiała się, a potem wyszeptała. To najpiękniejsza definicja szczerości, jaką słyszałam. Filip czuł, że niczego w sobie nie stracił. Po prostu nauczył się patrzeć na sprawy trochę szerzej. Nie zrezygnował z prawdy, tylko zaczął ją podawać w uprzejmy i delikatny sposób. Zrozumiał, że słowa mają moc, a jeśli wypowiada się je z dobrocią, stają się prawdziwym mostem między ludźmi.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.